Cześć! Czy znasz ten moment, w którym jesteś gotowy na trening, ale twoje ciało mówi nie? Dziś pokażę Ci, jak dopasować trening do poziomu energii i dyspozycji dnia. Autoregulacja w treningu to umiejętność dopasowania rodzaju wysiłku i obciążenia do aktualnego stanu organizmu, zamiast trzymania się sztywnego planu. Jak to zrobić w praktyce? Wprowadź do swojej rutyny pięciostopniową subiektywną skalę oceny poziomu energii. Każdy z tych pięciu stopni będzie odpowiadał konkretnemu samopoczuciu i poziomowi energii w danym dniu. Oprócz tego możesz też monitorować takie parametry jak na przykład tętno. Jeżeli Twoje tętno spoczynkowe mierzone rano będzie wyższe niż zazwyczaj, może to oznaczać, że Twoje ciało jest w fazie wzmożonej regeneracji. A co za tym idzie, intensywny trening może nie być tutaj dobrym pomysłem. Kolejnym parametrem, który warto monitorować, jest HRV. Jest to zmienność rytmu serca. Wysokie HRV oznacza, że Twój organizm jest bardzo dobrze zregenerowany. Natomiast niskie HRV oznacza, że tej regeneracji trochę brakuje i wzmożony wysiłek nie jest wtedy wskazany. Na odpowiednią regenerację wpływ ma wiele czynników, w tym m.in. sen, odpowiednia podaż protein, poziom nawodnienia, rozciąganie i rolowanie. Klucz to słuchać swojego ciała. Jeśli nie masz siły, nie musisz rezygnować z ruchu, ale warto dostosować jego intensywność. Jeśli się z tym zgadzasz, to zostaw subskrypcję i napisz w komentarzu, jak dbasz o swoją regenerację.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zdrowym odżywianiu, to zapraszam Cię na moje social media, wpadaj też na moją stronę internetową. Bardzo Ci dziękuję za uwagę i do następnego.